A są.
Tak kociku weszły, że nie zdążysz.
No cześć.
Czemu wy tak się spieszycie? To nie. Co to jest małolaty? Nie wiem.
Dobra, nastolatki to są, tak?
Tak.
To do
Uśmiechnijcie się trochę.
Uśmiechamy się, no właśnie.
Oj, Boże, Boże.
Lembert wie, że ma się uśmiechać. <laughs>
My mamy listę tych pań, czy nie?
Ja mam.
Trudno. No to trzeba tak.
Madzia, dziewczyny są według wzrostu już, tak?
To czemu?
Tak, mniej więcej w szpilkach.
Aha. Aha, mniej więcej szpilki.
No tak, żeby było estetycznie.
Czyli co? Jedynka.
Jedynka jest po prawa, pana prawej stronie.
Prawie, od, od najmniejszej.
No.
Jedynka.
No, to się Oliwia.
Od najmniejszej.
Oliwia, tak?
Mhm. Tak.
No, pamiętam.
Czemu siódemka zmieniła kolor włosów?
Wróciłam do naturalny.
To jest naturalny twój kolor?
No to dobrze.
Które już startowały?
Nie.
Klaudia.
Mogłem się odwrotnie zrobić.
Piątka nie, jeszcze pierwszy raz.
Nie, mów.
Znaczy byłam na castingu, ale
Gdzie byłaś na castingu?
w Rumi.
A.
A trójka była gdzieś, czy pierwszy raz jest? Trójeczka.
Yy, byłam. A nie.
Trójek, trójka.
Tak.
Pierwszy raz, tak?
Nie.
Dwójka była chyba, jeśli nie mylę, tak?
No ja myślę, że
Czy też pierwszy raz?
Tak.
każdą osobę możemy zrobić, no teraz.
Nie byłam.
Ty byłaś gdzie?
Tak, każdą osobę.
E, ja byłam dwa lata temu w Kościerzynie.
A jedynka z Mislata kojarzę. Tak?
Tak.
Rumia?
Tak.
Piątka, uśmiech.
Uśmiechnij się, uśmiechnij.
No dobrze.
Ona rzadko była, pierwszy raz.
My jesteśmy mało poważni, to wiesz.
Mieszkał.
Szóstka startowałaś? Nie.
Znamy ci go?
No tak, szóstka to jest Miss od nas z Kociewia.
To myślisz, że nie.
Miss.
A ty?
Miss, Miss.
Też startowałeś?
Zdradziła Lembert, poszła na Kociewie.
Szóstka była miską, tak?
Tak.
No właśnie.
Alicja.
Już
Z Karszewy. Tak? Nie.
Starogard.
Co, przepraszam.
Znaczy w Skarszewach była, startowała.
Tak.
Ale co wygrałaś?
E, Kociewia.
No mis.
Miss
Miss Kociewie.
Miss Kociewia.
Kociewia. Główną nagrodę.
Ale w tym ziemi pomorskiej nie.
Główny tytuł.
No nie, no finał nie, tylko w Kociewiu.
W zeszłym roku nie. W zeszłym, ach teraz tylko tak.
Teraz w Kociewiu dwa tygodnie temu.
To wszystkie podobne.
Dobra, dziewczyny, tak wyjdźcie, stańcie równo, bo chodzi o to, bo byśmy zaraz w kolejności ustawili was, dobra?
Co oni robią?
Yy, dobrze, czwórka zmień się z piątką, ale nie, numerki nie zmieniajcie, tylko się przestawcie, dobra? Dobra, trójka przejdzie dalej jeszcze, yy, przejdź z piątką się zamień. No i dwójka jeszcze przejdzie, przed piątką, za piątką.
Piątka?
Nie, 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 tu, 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 przed trójką. Tak? Zobaczcie, e, zobacz. Michał, zobaczcie ten, patrzcie się.
No tak prawie.
Blondynka chyba wyższa jest.
Stańcie tak z numerkami boczkiem, tutaj siódem, siódemka.
No ja się, Marku, nie zgodzę akurat.
Ja też się nie
Tak.
No.
Tak boczkiem stańcie, razem dosuńcie się bliżej, cofnijcie się, dwójeczka cofnij. Dobra, i teraz zamieńcie się numer, numer, dobra, numerkami, szybciutko.
Czekajcie, tylko zrobię.
Jeden, dwa, trzy.
No teraz będzie zamieszanie, bo tu jest numery.
Nic, spokojnie.
Pięć.
No zobacz, tu masz numery.
Dobrze, ale my to zaraz ustawimy. Gdzie jest Kamila? Gdzie Kamila poszła dyskutować z nim? Weź ją poproś tutaj, no.
Ale to ja zrobię. Pozamieniam numerki.
No to daj. Poszła tam z nimi.
Dobra.
Co?
Natalia, uśmiech.
Cztery numery.
A tak bardziej do mnie. Przod, przodem, przodem do mnie.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
O, o, o.
To jest wszystko.
Dobra. Przodem do mnie bardziej. Przodem, przodem. Nie, nie. O tak, o tak, no.
Cztery.
I głowa też bardziej do mnie.
A.
No, zaraz jak przyjdą, to jak usiądą, to...
Dobra. Ro Roxana? Nie.
Oliwia.
Oliwia.
Masz takie zdjęcie tego? Dobra.
Jeszcze panie tutaj we cztery chyba zrobię.
Też się lepiej?
Może nie.
Czy nie?
Panie cztery, nie, dobra, tutaj no.
Nie, nie, stańcie, nie, nie, nie tak bliziutko, tak stańcie normalnie, jakbyście stali.
No pan już tam robił teraz.
Czwóreczka się trochę cofnij i uśmiechaj się, bo taka poważna jesteś, jakbyś maturę zdawała. No, o, zobacz, jak piątka. Co ty robisz? No?
No odeszłam, bo pan tutaj czwórce chciał zrobić zdjęcie.
Yy, możecie panie właśnie tak, tak jednakowo stanąć? O właśnie, tak, tak jak, jak trójeczka.
Czy one są kami ten, po tego, pomierzone masz je wszystkie?
O tak, teraz i na mnie się spojrzeć tutaj.
Wymiary pomierzone są? Wszystkie? Jest tylko do stroje kąpielowe.
A pani się nie patrzyła na mnie. Jeszcze raz.
Które dos- słuchajcie, teraz, które dostały kostiumy kąpielowe w Skarszewach? Kto ma? Kto ma na sobie te? Tak?
Azulena?
Azulena. Kto ma azuleny kostium? Szóstka masz azuleny?
Siódemka.
Ale nie, dobra, ty masz azuleny, a szóstka też nie azuleny?
To jest Azulena.
Ale masz w domu.
Tak, mam, mam, mam,
To są prywatne wasze, tak?
Na, Natalia, ty masz Azulenę na sobie?
tak, tak. Nie, prywatny mój.
Prywatny masz, ale Azulenę masz.
Mam.
Nie, dostaniecie i tak wszyscy nowe.
Mhm.
Siedem, dobra, no siódemka. Pofotografowaliśmy?
Aha.
No dobra, to się przebierajcie teraz w te, w koktajlowe. Macie sukieneczki, tak? Koktajlowe? No to jak mogę prosić, dobra? Te numery już trzymacie, tak?
Mhm.
Dobra?